O, witajcie niedualni przyjaciele. Pozdrawiam wszystkie istoty we wszystkich czasach i wszystkich wymiarach. Witam też oczywiście jest dobrzystów i jest dobrzystów prawdziwych. To taka najprzyjemniejsza chwila w ciągu dnia, kiedy próbuję coś nagrać. <laughs> Próbuję nagrać coś dla Ciebie tak, jakbym Cię znał. Tak, jakbym chciał pomóc samemu sobie. No i z okazji zbliżających się świąt myślę, że to dobra okazja do tego, żeby się zająć konfliktami, pretensjami, poczuciem żalu, krzywdy, złością, poczuciem winy, obwinianiem siebie lub innych, oskarżaniem, pretensjami, konfliktami, konfliktami. <laughs> Z których jest utkane nasze życie, prawda? To nasze życie to nieustanne konflikty, czy pójść w lewo, czy w prawo, czy zjeść to, czy tamto. W drobnych sprawach nie nazywamy tego jakimś problemem, nie widzimy, że to jest jakiś kłopot, ale czasami są takie sytuacje, kiedy dochodzi do wzburzenia naszych uczuć i mówimy sobie, czasami zupełnie nieświadomie, bardzo szybko mówimy sobie tak, że nie zdążymy nawet tego sobie uświadomić, że co jak co, ale teraz to ja nie mogę tego puścić, teraz to ja nie mogę sobie na to pozwolić, muszę walczyć. <laughs> Muszę zrobić tak, żeby było tak jak ja uważam, a nie tak jak ja nie uważam. To jest przecież logiczne, to jest oczywiste. <clears throat> To jest oczywiste. Pewne rzeczy są oczywiste dla naszego ego i w pewnych sytuacjach to ego doprowadza do tego, że walczymy. Walczymy o ważne sprawy, czasami o sprawy zasadnicze. Nie możemy nie walczyć, prawda? A ja miałem ostatnio takie zdarzenie na poczcie. <laughs> Otóż trochę się spieszyłem i miałem tylko kupić list, znaczek na list. Tylko kupić kopertę i znaczek i Już. <laughs> No i to drobne zdarzenie zakończyło się w ten sposób, że ja napisałem adres, prawda, na tej kopercie, którą wziąłem z półki i jak zaczynałem pisać, to nikogo nie było na tej poczcie, tylko osoby, które stały w dwóch okienkach, więc jak podniosłem głowę, to szybko tak wskoczyłem w to miejsce, gdzie przepisy nakazują, żeby czekać i usłyszałem, że za mną ta pani, która <clears throat> się pojawiła z niebytu, się wyłoniła nagle za mną taka kobieta i mówi, no ale pan nie stał w kolejce, pan tam sobie pisał. No ja się tak odwróciłem i z brzucha zareagowałem takim podniesionym głosem, pełnym złości. No tak. Siedziałem i pisałem, bo nikogo nie było. Nie miałem komu powiedzieć, że zajmuję kolejkę. Ale wie pani co? Niech pani sobie, ja panią przepuszczę. Niech pani pójdzie i załatwi sobie te swoje sprawy w okienku. Może pani będzie szczęśliwsza. Powiedziałem to jeszcze bardziej wzburzonym głosem, co mnie bardzo zaskoczyło, bo ja jestem w moim mniemaniu człowiekiem niezwykle spokojnym, opanowanym, takim bardzo sympatycznym, chcącym, żeby było wszystkim miło, a już na pewno tym, którzy się ze mną stykają, prawda? I bliskim, i dalekim. I nagle tu słyszę taka złość, taka złość. I ta kobieta poszła, ale sprawiała wrażenie takiej zaprawionej w bojach. I ja jej mówię, może pani będzie szczęśliwsza, a ona tak z brzucha mi też podniesionym głosem, nie sądzę. A ja mówię, ja też nie sądzę. Powiedziałem tak tylko przez grzeczność. I taki zachwycony, że taka szybka riposta, ale też zaskoczony tym, że ja jestem taki niemiły. Ja <laughs> wbijam taką szpilę za szpilą szybciej niż jestem w stanie w ogóle pomyśleć, co ja robię, nie? I drę się na całą pocztę. Ja, prawda, buddysta, Adwaito wedysta, jest dobrzysta, prawdziwy, się drze. No, podnosi głos, powiedzmy. <laughs> I na to wszystko jeszcze przychodzi jakaś kobieta z boku i ja myślę, nie no, to dojdzie do rękoczynów. No ja jestem taki nakręcony, że ja tego nie zatrzymam. Na szczęście ta pani powiedziała, wie pan co, są takie osoby, które nigdy nie będą szczęśliwe. Niech pan się nie martwi. Miłego wieczoru. <laughs> <laughs> Taki anioł, prawda, spłynął z niebios i ja powiedziałem, ach nie, nie, pani również wszystkiego dobrego. <laughs> Dlaczego o tym mówię? Bo parę godzin później słuchałem Ramesha Balsekara, gdzie on poleca, żeby wieczorem pod koniec dnia zobaczyć, które działanie w ciągu dnia mógłbyś uznać za twoje działanie, że to ty zdecydowałeś, żeby nawrzeszczeć na panią na poczcie. <laughs> Z pełną odpowiedzialnością. Czy możesz tak powiedzieć, że tak, ja miałem do wyboru dwa rodzaje reakcji. Jeden to powiedzieć, oczywiście, proszę, proszę, przepraszam, nie zauważyłem pani, proszę, proszę sobie podejść. I drugi rodzaj reakcji, o ty kurka wodna, nie dość, że się wpychasz, to jeszcze przychodzisz później niż ja na tą pocztę. Ja sobie spokojnie wypisuję, a ty chcesz jeszcze się przede mną wepchnąć. O, bardzo fajnie, wybieram to drugie. To drugie przekonanie, że jestem skrzywdzony i przekonanie, że muszę zaatakować jakąś złośliwością. Miałem taki wybór? Ja nie tylko pod koniec dnia mogę to rozpoznać na spokojnie. Nie tylko po wyjściu z tej poczty. Ja się uśmiechałem nawet wtedy, kiedy się wściekałem. <laughs> Ja byłem tak zaskoczony i tak rozbawiony tym, że robię coś, na co absolutnie nie mam ochoty, ale nie mam też wpływu, żeby to zatrzymać. To po prostu bach, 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 poszło. <laughs> Tak wygląda nasze życie bardzo często. Ja nie mówię, że cały czas. Nie mówię, że twoje życie tak wygląda, tylko mówię nasze, moje i Bartka Wrony, tak nas jest dobrzystów, to tak wygląda nasze życie. Coś robimy, bo tak nam każą geny, tak jesteśmy uwarunkowani biologicznie, społecznie, tak nas wychowano, tak o sobie myślimy. Ja myślę o sobie, że jestem bardzo spokojny, no ale czasami mi się zdarza być mniej spokojnym, bo okoliczności nagle pokazują, że jest we mnie też jakaś inna część. I to jest bardzo śmieszne, bo siebie nie znam. Okazuje się, że siebie nie znam. Okazuje się, że coś jest jakieś automatyczne, nawykowe. Pewnie u tej pani też. Bardzo prawdopodobne, prawda?
Więc kiedy wchodzisz w konflikt z kimś, to być może jest tak, że możesz po wyjściu z tego konfliktu, nie? Na następny dzień, albo za 2 dni, albo 5 minut po, obojętnie kiedy, kiedy troszeczkę emocje opadną, bo kiedy emocje są wzburzone, kiedy jest akcja, to myślę, że bardzo ciężko jest nie tylko znaleźć się w pozycji obserwatora, ale też jeszcze w pozycji takiego neutralnego obserwatora. <laughs> Nie? Bo kibicujemy jednej stronie, nawet jak jesteśmy w pozycji obserwatora, że ja słyszę, że ja mam podniesiony głos i wcale nie chcę mieć podniesionego głosu, ale ta pani coś mówi i bach, ja słyszę, że słowa wydobywają się z mojego gardła z prędkością kul karabinu maszynowego. Bach, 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 bach. Poszło. Wcale tego nie chcę. Jakaś część mnie wcale tego nie chce, a jakaś część mnie wręcz przeciwnie. I ta jedna jest szybsza. <laughs> Okej. Tak to jest. Tak to jest. No ale 5 minut, 15 minut, 5 godzin, 15 godzin, 15 dni i możesz zobaczyć, okej, nie? Okej, zresztą tak się dzieje, nie? Jest takie powiedzenie, że najlepsze riposty przychodzą na schodach. <laughs> Jak już wyszliśmy, prawda, opuściliśmy tą przestrzeń, jesteśmy w zupełnie innym miejscu, innym czasie i nagle mówimy, a kurczę, jeszcze mogłem powiedzieć to, nie? Jeszcze mogłem tam. Okej, nie? To pokazuje, że są w nas różne tendencje, są w nas różne nawet podosobowości, są w nas różne pomysły na nas samych i one się nie przejawiają w całym tym bogactwie z jednakową dostępnością. One się przejawiają w jakiś sposób. Czasami dzieje się tak, że nam się wydaje, że o, to jest w zgodzie z tym, co ja chcę. Czasami nam się wydaje, że o, za późno. <laughs> Ta riposta przyszła mi za późno. O. Gdybym ja jeszcze raz mógł mieć 15 lat. <laughs> Gdybym mógł się cofnąć w czasie i wtedy to na pewno rozegrałbym wszystko lepiej. Prawda? Ja miałem kiedyś takie myśli. Parę lat dobre mi przychodziły takie myśli, żeby wyobrazić sobie, że mogę przeżyć moje życie jeszcze raz i teraz już będę mądrzejszy, bardziej świadomy.
Będę znał pewne zagrożenia i będę postępował lepiej. Potem naszła mnie jakaś taka głęboka refleksja, że skoro ja mam takie dobre pomysły dotyczące tego, co by się stało 15 lat wcześniej, to może ja mógłbym <laughs> mieć takie same genialne pomysły dotyczące tego, co dzieje się w tej chwili, po to, żeby za 15 lat nie musieć pluć sobie w brodę. No bo to jest logiczne, nie? Że ja mówię, a gdybym miał tą świadomość, co mam dzisiaj, to bym to rozegrał dawniej lepiej. A teraz mogę zobaczyć, aha, ale to jak ja już mam tą świadomość, którą mam, jak mam już tą mądrość, jak mam tą wiedzę i doświadczenie życiowe, no to może je wykorzystać w tej chwili i zmienić coś, z czego będę dumny i po 15 latach powiem, o super, wszystko rozegrałem. Taki pomysł. Taka koncepcja. Ona jest lepsza. <laughs> Ta druga jest lepsza. Ta druga jest lepsza, ponieważ 15 lat do tyłu to wszystko już się rozegrało. Nic nie mogę zrobić. 15 lat do przodu, według Ragiego Kadirgamara, wszystko się rozegrało. <laughs> Nic już nie mogę zrobić. Ale według mojego umysłu wydaje się, że mogę wybrać jakieś lepsze rozwiązanie. Ragi pewnie też by się z tym zgodził. Ramesz się zgadzał. Balsekar mówił, wydaje się, że mam wolną wolę. Wydaje się, że mogę podjąć jakieś lepsze decyzje. Tu i teraz, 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 prawda? Wydaje się, że mam wolną wolę i mogę pójść za tym impulsem, który wydaje mi się najbardziej korzystny. I to jest lepsze rozwiązanie niż myślenie o tym, co było <laughs> kilkanaście lat wstecz albo kilkanaście minut wstecz. Tego już się nie zmieni, prawda? Aha. Kiedy zobaczysz, że nie bardzo możesz zmienić też to, co się wydarzy za 15 lat, albo nie bardzo możesz zmienić to, co się wydarza na poczcie, to, co się wydarza teraz, to jest jakby inny level. Nagle zaczynasz dostrzegać, aha, to ja jestem zaprogramowany i ten program po prostu leci. Leci. Czasami leci tak, że ja jestem z tego zadowolony i się wtedy głaszczę po główce i mówię, o super poszło. A czasami leci tak, że mnie to zdumiewa. I mówię, ojej, ojej, czemu? No. Ale kiedy zaczynam to widzieć, kiedy zaczynam się zgadzać na to, że nie mam takiej władzy, jak mi się wydaje, że powinienem mieć. Kiedy zaczynam widzieć, że po prostu nie z własnej winy Nie z własnej woli znajduję się nagle w obszarze konfliktu. Pojawiają się jakieś akcje, pojawiają się jakieś reakcje, pojawiają się jakieś uczucia, pojawiają się jakieś odczucia, reaguje jakoś moje ciało. I to wszystko dzieje się w taki sposób, że nie bardzo mogę cokolwiek z tym zrobić, nie bardzo mogę jakoś zareagować. Kiedy zaczynam to dostrzegać, <laughs> to coś się zmienia w tym programie, którym jest. Tak jakby świadomość rozpuszczała trochę tą predestynację, to przeznaczenie. Kiedy zaczynamy być świadomi, to zaczynamy też widzieć, że skoro nie możemy zareagować tak, jakbyśmy chcieli, skoro czasami nawet nie możemy się przypatrywać temu, co się dzieje, bo po prostu akcja nas wciąga, no to może dobrym rozwiązaniem byłoby przyjęcie tej koncepcji, że tak po prostu musi być. Że ja chcę, żeby było inaczej, ale nie jest inaczej. Jest tak, jak jest. Jest po prostu tak, jak jest. I to nie chroni przed konsekwencjami, jak mówi Ragi, czy mówił Ramesh. Konsekwencje <laughs> nadal się pojawiają. Film tego życia nie zostaje nagle przerwany. Po prostu wszystko toczy się dalej. Ale kiedy ja patrzę na siebie jak na aktora, który odgrywa jakąś rolę, to może mi się ta gra podobać, może mi się nie podobać. Mogę być zażenowany tą grą, mogę być zażenowany scenariuszem, mogę się wstydzić, mogę się złościć, mogę mieć żal. Jak to? Dlaczego <laughs> ten scenariusz jest taki beznadziejny? Dlaczego ja jestem taki beznadziejny? Dlaczego nie może być choć trochę lepiej? Ale mogę zobaczyć, że ten film już jest nagrany. Że to po prostu się już dzieje. A jak coś się po prostu dzieje, to ja mogę zobaczyć, że jestem wolny. <laughs> Jak to powiedział kiedyś Sartre, wolność to brak wyboru. Wolność to uświadomienie sobie, że nic nie możesz zrobić. Konflikt, pretensje, żale, złości, poczucie krzywdy, poczucie winy po prostu musiało wystąpić w danej chwili. Są święta. To jest naturalne, że takie uczucia się będą pojawiały. Po to te święta są. <laughs> Po to te święta są, żeby się spotkać z bliskimi i żeby wszystkie resentymenty odżyły. Żeby można się było pokłócić, można się było poprzyglądać temu, co fajne, co przyjemne, co miłe, co wzruszające i poprzyglądać się temu, co absolutnie takie nie jest. To jest prawdziwe święto. Możesz zobaczyć to, co jest. <laughs> Ten wspaniały spektakl, wspaniały teatr. Zobacz, jak to jest wszystko dobrze zorganizowane, jakie to jest wszystko prawdziwe, jakie czasami budzi potężne emocje, jakie potężne uczucia. I ty masz super miejsce, bardzo dobrze widzisz, wszystko się dzieje. I nic nie zapłaciłeś, nic nie zapłaciłaś. <laughs> Impreza nie jest biletowana. <laughs> Wszystkie scenografie są bardzo realistyczne. Scenariusz jest bardzo przekonujący. Postacie są psychologicznie bardzo fajnie umocowane. I ty masz okazję, żeby w tym uczestniczyć. Może ci się wydawać, że grasz pierwszoplanową rolę męską, pierwszoplanową rolę żeńską, drugoplanową rolę kobiecą, drugoplanową rolę męską, jakąś rolę epizodyczną, że w ogóle jesteś statystą w tej scenie, albo widzem. Może ci się wydawać, że jesteś reżyserem, że to ty piszesz scenariusz. Może ci się wydawać, że pominięto cię w ogóle w tym wszystkim i nie wiadomo, co tu robisz. Ale to nie zmienia faktu, że to, co jest, jest takie, jakie jest.
I że nic nie możesz zrobić innego poza tym, co robisz. Bo to, co robisz, nie zależy od ciebie, tylko po prostu się dzieje. Może ci się wydawać, że to ty decydujesz, że weźmiesz następny oddech i może ci się nawet wydawać, że wciągniesz więcej powietrza lewą dziurką niż prawą, albo na odwrót, albo że obiema wciągniesz tyle samo powietrza równocześnie. <laughs> Może ci się wydawać, że weźmiesz głęboki oddech, albo że płytki. Może ci się nawet wydawać, że możesz nie wziąć następnego oddechu. <laughs> I przez kilkanaście sekund, góra przez minutę albo dwie, może ci się wydawać, że masz jakąś władzę. <laughs> Że masz władzę nad swoim oddechem, masz władzę nad swoimi myślami, masz władzę nad swoimi uczuciami. Ale jeśli chodzi o oddech, po kilkunastu sekundach, po kilkudziesięciu sekundach, <laughs> twoje złudzenia prysną. I zobaczysz, aha, życie się po prostu dzieje. Więcej powietrza przechodzi przez prawą dziurkę, mniej przez lewą. Albo na odwrót. Nie chciałem w ogóle oddychać, ale oddech się pojawił. <laughs> Nie chciałem się w ogóle kłócić, ale kłótnia się pojawiła. <laughs> Ja chcę już iść spać, ale sen się nie pojawia. Chcę być radosna, ale jestem smutna. Chcę się dalej bawić, ale jestem śpiący. <laughs> I zobacz, że to tak jest. <laughs> Kiedy zobaczysz, że to tak jest i że nic z tym nie możesz zrobić, i zobaczysz, że to jest wolność. Bo nic nie musisz robić. No to jest największa wolność. Nic nie musisz robić. <laughs> Nic nie musisz robić. <laughs> Wszystko robi się samo. Oddech robi się sam. Serce bije samo. Wątroba pompuje żółć sama. <laughs> Tyle żółci i sama wątroba. Nerki filtrują. Wszystko samo. Albo przestaje chwilowo filtrować, pompować, pracować i umierasz. Nic z tym nie możesz zrobić. Po co się tak szarpać? <laughs> Namaste. Wesołych świąt. <laughs>